Witam, witam kochani. Taką plażę lubię. Nie sobota, nie niedziela, tylko środek tygodnia. Zapraszam Was na wycieczkę. Nagram Wam coś na jeden kanał i na drugi kanał. Zapraszam Was na mój drugi kanał, na relaks, na słuchanie morza, na odgłosy, dźwięki, jak się relaksować, jak się odstresować, jeśli czujesz niepokój wewnętrzny, jeśli czujesz się źle albo czujesz złość, negatywne emocje, jak je odblokować właśnie razem ze mną na moim drugim kanale Poczuć Flow. Zapraszam, bo tam będę więcej mówiła, tutaj nie mamy przestrzeni na rozmowy, także tam będę mówiła, jak można fajnie zrelaksować swoje ciało, swój umysł jednocześnie i powrócić do równowagi i po jakichś trudnościach, niekoniecznie, słuchajcie, wstaniecie lewą nogą i możecie to ćwiczyć razem ze mną. Także zapraszam na drugi kanał Poczuć Flow, link pod filmem. Zapraszam, hej. O, jak pięknie, zobaczcie, przecudnie, tak mało ludzi. Uwielbiam to. Drogę naprzód, drogę czas. Zobaczmy, jaka jest woda. No piękna, czyściutka, nie ma red tide. Pamiętacie, byliśmy ostatnio z Andrzejem, to było może miesiąc temu i była woda gorąca jak zupa, Andrzej się śmiał. Teraz już tego nie ma, jest woda chłodniejsza, jest przyjemna, bo cię ochładza. I to tak ma być. <laughs> Ładne muszelki widzę są, takie jeszcze nie przebrane, bo jest poranek. I would like to present my new friend. <laughs> We just met at the beach and we start to talk about
I was taking pictures of a dead jellyfish on the beach, and I use an application on my iPhone called iNaturalist that takes records of plants, animals, and other species. You can upload pictures, and the automated intelligence will identify it. It'll give you a little bit of information about the organism, and at the same time, scientists and others can use those observations, aggregate them to find out about what's going on in nature and ecosystems.
more. Super. So everybody can do that, yes?
Yeah, it's totally free. The National Geographic, which is a major, scientific and magazine in the U.S., is one of the sponsors of it, and it's phenomenal.
Yes.
There are millions of users on it.
Yes. Extra. So maybe we're gonna join. If you would like to join, it's free and you can enjoy also, like we are.
Nice meeting you.
<laughs> Nice to meet you.
Okay, bye.
Thank you. Bye bye. Spotkałam sympatycznego pana, widzicie, podzielił się z wami, poprosiłam go o to. Myślę, że to jest fajne. Zobaczcie, to jest za darmo, czyli jak znajdujecie coś, co was zaciekawi w naturze, jakieś zwierzęta dziwne, to właśnie jest po to, żeby naukowcy mogli oceniać, co jest znalezione, w jakim miejscu geograficznym, jak to się zmienia względem ocieplenia klimatu, czy względem występowania, tak? Także no bardzo ciekawe rzeczy. Bardzo sympatyczny pan miał korzenie polskie. <laughs> Dobra, idę na wyspę. O, jakie piękne ryby. Słuchajcie, bym popływała, ale mam telefon. Boże, bym popływała. Zobaczcie, kochani, jak fajnie. Tylko muszę teraz wrócić. Mam nadzieję, że nie zanurzę, zatopię mojego telefonu. I tam ludzie korzystają z tego. Bardzo fajne miejsce, wow. Jak widzicie, o, no właśnie, miałam wam pokazać.
Mamy nowy stoliczek.
Kosztował 200 chyba 50 dolarów, ale jest po prostu świetny.
Bierz ją, bierz ją!
Uuu, juniorek męczy cię. Niedobra. Kicia. I tu mam biurko jeszcze, może dzisiaj Andrzej mi pomoże rozłożyć. No i bardzo jestem zadowolona, bardzo, słuchajcie, jest tak miły w dotyku ten stolik i jak się nogi położy, to się na przykład możesz sobie wyobrazić, że jesteś w lesie. Boże.
Albo tak w jakiejś dżungli.
No. No albo w dżungli, albo gdzieś na kempingu też.
Na kempingu.
Zauważyliście, co jest dziwnego w tych spodniach?
To nie jest nic dziwnego. To się nazywa drip.
Tam. Co?
To się nazywa drip.
Tu mamy Andrzeja, proszę bardzo.
Czy nie Tak, kochani.
Gospodarza domu.
Tak. Popatrzcie.
O.
Usycha nam. O, to jest gałązka, która była wcześniej wycięta.
Ucięta. Ja kosiłam trawę i fajnie cieszę się, bo słuchajcie, dbamy o to razem.
Tak.
Andrzej kosił te drzewka, przycinał te drzewka, żywopłot.
I nawet tam.
Te drzewka też. Ja kosiłam trawę, a Krystian kosił tam z tyłu, także dzielimy się obowiązkami, to jest fajne. Pomagamy sobie nawzajem.
Wtedy jest każdemu
Pytali się, dlaczego Oliwka nie siedzisz ze mną z przodu.
Bo mama ma tam miejsce pracy.
<laughs> Przełożyłam, bo tak zazwyczaj to miałam tu torebkę.
Pytali się, dlaczego nie siedzę.
Tak, dlaczego Oliwka siedzi z tyłu?
Bo ja mam siedzonko tutaj.
<laughs> Jak jedziesz ze mną tylko? No to zobaczcie, o co chodzi, bo tutaj mam już cały zestaw zabawek, jakieś tam gry, kartki, zeszyty, wiecie, no takie rzeczy.
Było jeszcze więcej tego.
Było jeszcze więcej, bo teraz piorę sobie torbę i w ogóle zawsze miałam tą torbę taką wielką na tym i miałam bałagan w tej torbie, a teraz troszeczkę ogarnęłam, zrobiłam porządek.
Ogarnęłaś.
Proszę bardzo.
No dobrze, to u mnie pytacie się, dużo z was pytało się jak w szkole. To dobrze. Ten tydzień był taki troszkę dosyć ciężki. Nie wiem dlaczego, w sumie był krótki. 3 dni, 4. 3, 3,5 nawet. Ale tak mi się dłużył strasznie, nie wiem dlaczego. Miałam bardzo dużo kartkówek, testów i takich projektów do zrobienia. Musiałam napisać esej na psychologię. Później zrobić PowerPointa, też na psychologię. Później miałam kartkówkę z matematyki i z historii. I dodatkowo jeszcze, co miałam? A, jeszcze wcześniej miałam test z historii i kartkówkę z historii. Znaczy nie z historii, z psychologii. Test z psychologii i kartkówkę z psychologii. No musimy nosić maski. Na początku nie musieliśmy, ale z tego powodu, że była duża tak jakby liczba zachorowań, to musieli zmienić te przepisy i teraz musimy mieć maski.
A na dworze musicie czy nie?
Na dworzu nie. Na dworzu możemy zdejmować. No tak, także ja idę do koleżanek, już jesteśmy tu.
A wracasz kiedy?
No jutro. Siema, mamusiu.
Ojejku, znowu?
Jutro mnie odbierzesz?
Tak, a o której?
No napiszę ci.
Aha. Przed chwileczką mój mąż pojechał po łódkę, kochani. Także jakby ktoś się pytał, czy mamy łódkę, to jeszcze nie, ale już niedługo będziemy mieć łódkę i nie wiadomo, czy nią wypłyniemy w końcu na morze. Bo jak pamiętacie, poprzednia próba była nieudaną próbą, jak to czasami w życiu bywa. Nie wszystko wychodzi tak, jakby się chciało. Tamta łódka była dużo starsza. Ta będzie większa, nowsza, bardziej wypasiona, ale też coś tam do naprawy. Także zobaczymy, czy tym razem mojemu mężowi się uda. Ja się dzisiaj bardzo cieszę, że on pojechał po łódkę, bo wiem, że jego to cieszy, że to jest jego marzenie i marzenia trzeba spełniać i cieszyć się dniem dzisiejszym. Andrzej musi też zrobić taki kurs online. Jest to bezpłatny kurs, żeby się troszeczkę więcej nauczyć, jak obsługiwać łódkę, jak te znaki wszystkie morskie, żeby się dowiedzieć, bo ta łódka to już jest taka naprawdę wypas, kochani. Poprosiłam, żeby wam nagrał.
Kochani, kochani, dobra wiadomość. Żona prosiła mnie, żebym nagrał, ale dużo akcji było. Niestety już się odbyło. Upatrzyłem sobie kiedyś taką łódkę, a motorówę można powiedzieć.
No i powiem Wam szczerze, właściciel ją zostawił, nie używa jej przez prawie 2 lata. No będę miał co robić, ale łódka jest porządna. Tam jest ósemka sieci 5-7 litra. To dobrze, może tak być. To nie powinno spać. Będzie sporo czyszczenia, mycia, na myjnie podjedziemy. Nie, nie teraz. Na razie chodzi o to, żeby je z punktu A do punktu B dostarczyć. I tak to wyglądał. Łódka jest dosyć spora. 22 cale, Celebrity. I to jest jeszcze ta Millennium Edition. No jak można tak zaniedbać rzeczy? No jak widzicie na załączonym obrazku można. Także będziemy działać. Ja Wam nagram progres. Doszła mi jeszcze jedna rzecz do tego wszystkiego. Ale tak jak powiedziałem, łódka chodziła mi od dawna. Chodziło mi o łapanie ryb. Gdzieś tam wypływanie sobie z daleka. I zobaczymy, jak nam to pójdzie. Porządna rzecz, porządny sprzęt. Troszeczkę jest sfachane, ale te łódki można naprawdę umyć. Tylko trzeba wiedzieć, są specjalne płyny i warto czasami zapłacić tam 30 czy nawet 50 dolarów za jeden galon. Namoczyć ją dobrze i ona odpuści. To by tak wyglądało. Chris prowadzi. Jeszcze podjedziemy na stację, zobaczymy
Ciśnienie w oponach.
ciśnienie w oponach, bo tam dwa były troszeczkę zapuszczone, żeśmy podratowali na szybko. I tak to wygląda. Pozdrowionka.
Free, feel free to run, naked once again. And dreams turns into ashes. But here you are still in my arms. It's shining through the light in you. It's shining through the light in you. It shines so true. The light in you, in you, and you, you, and you.
Kochani, kochani, sprawdzam działkę. Pięknie. Ładnie. Zobaczcie. Wow. <laughs> What? No, jak już wiecie, szukam tej ziemi, tej mojej kochanej ziemi, którą będę miała i będę mogła różne rzeczy prowadzić. Ale spotkałam się z panią, agentką nieruchomości i oprowadziła mnie, wytłumaczyła mi ogólnie, o co chodzi tutaj, jak to jest. Tu w ogóle jest napisane, że to jest tak jakby rezerwat. O, zobaczcie, jaki piękny. Tu, gdzie jest woda, tu jest dużo, widzicie, takich piękności. I ogólnie to jest flood zone. O, jak to wygląda, słuchajcie, z dojazdem, bo tutaj może też, wiecie, zalać. Nie dojedziesz, musisz przepłynąć. No, bo zobaczcie, tutaj jest woda. Wiecie, to są bagna. No ale przepiękne, widziałam, jak płynął sobie chłopak jetski, więc taki dostęp, słuchajcie, do wody. No widzieliście zresztą, jak pięknie. No bardzo mi się podoba ta ziemia, chociaż to są tylko 2 akry.
Jak w dżungli, co? Na biznes jest niedobrze, dlatego że dostęp do tej drogi jest utrudniony, w razie czego na przykład jakby miała pojawić się policja, przepraszam, nie policja, tylko pogotowie. Więc no wiecie, jak coś się dzieje, komuś się coś stanie, no to jak pogotowie może tu przyjechać samochodem, bo ma przecież utrudniony dostęp i dlatego nie pozwalają jakichś wielkich major biznesów robić. Internet, słaby dostęp do internetu. Także są takie minusy i trzeba się nad tym zastanowić. Ale znowu wiecie, takie miejsce niedostępne jest właśnie przepiękne i no daje taki dużo uczucia spokoju i relaksu i radości. Ta rzeka jest tutaj z tej strony, jest dosyć wąska i niegłęboka, więc tutaj takimi dużymi łódkami nie można, taki jak Andrzej ma, ale można sobie wziąć tą łódkę i dojechać. Peace River. Przepiękne, słuchajcie, nazwa, prawda? Peace River to jest cudowne miejsce na takie coś. I właśnie można tutaj 15 minut, 20 minut drogi samochodem, łódeczką można się przemieścić i zwodować się właśnie na tą rzekę i mieć też fun. To są skórzane, tak?
Mhm.
Jak one się nazywają? Są jakieś specjalne.
Doc Martens.
Jak?
Doc Martens.
<gasps> Oh my gosh, I love those. Those ones are easier to break in.
These are more stiff.
Yeah, like those ones, they'll definitely get less stiff like once you break them in. Because those were my first pair.
Uh-huh.
And like after a few days, they got more comfortable.
Yeah.
But if you don't want to like have to break them in, like those ones, you really don't even have to break in. Like they're already like soft leather.
Yeah.
Te kosztują o 150, a te kosztują też 150, czyli nie ma różnicy. No, to ciekawe, a te? Te 200. A może Oliwka, chcesz być wyższa?
Oh, tennis shoes?
Co? No, a pokaż do góry właśnie.
Is the size good though?
Yeah, the size is good.
Ale o tych nie myślałaś, żeby kupić?
Myślałam.
A, myślałaś o niej?
Myślałam te czarne i zwykłe czarne.
Aha. Aha, czyli ty już miałaś wszystko obcykane.
Ja już miałam wszystko obcykane.
Zanim tu trafiłaś.
Aha.
Okej. Napiszcie, jaką wy macie metodę kupowania,
Jak wy kupujecie buty?
czy na spontanie, czy przygotowane wcześniej, przygotowani.
Pani powiedziała, że właśnie, powiedziała, że bardzo ładnie wyglądają spodnie z moimi spodniami, znaczy buty z moimi spodniami, a mama mówi właśnie, że nieładnie.
Doradziła Oliwii, no nie? No nie, ja mówię, kurczę, mi się nie podoba coś.
I powiedziałam, że moja mama myśli, że brzydko wyglądają.
Ale nie, słuchajcie, teraz jak Oliwka zrobiła, zawinęła je, zobaczcie, zerknijcie.
Lepiej wygląda.
No już ona teraz to
No i też mam takie Jeansy zbudowane krótsze, nogawka nie jest taka długa.
Krótsze. No. I wtedy, wiecie, ten urok tych butów jest widoczny, bo tak to na chodzące, no to dla mnie to tak jak na budowie. Idziesz na budowę, zasłonięte buty, wiesz, takie, tak nieładnie. A tu już właśnie z tym, ona mówi, że bardzo często dziewczyny podwijają i to już mi się podoba, bo one są pokazane. No i słuchajcie, Oliwka chce być wyrzucona ze szkoły. Będzie chodziła teraz w miniówkach. Buty są, słuchajcie, wszystko jest. Teraz jesteśmy w H&M-ie.
Jeszcze mi przyszły spodnie i koszulka.
Jeszcze tak, jakieś spodnie, koszulka. Oliwka zmienia sobie szafę, słuchajcie.
Jezu, ja teraz eksperymentuję strasznie.
Tak?
Bo jak mam kartę, teraz rodzice mi założyli, to nie jeździmy z mamą zazwyczaj do sklepu już do galerii.
Mhm. No nie.
Tylko ja wszystko zamawiam przez neta.
Tak. No nawet te spodnie, zobaczcie, to...
Te spodnie i tą bluzkę też.
No to i to ja nawet już nie wiem, co ona nosi. I zobaczcie, te spodnie są innego koloru. Z jednej strony, z drugiej strony. Mhm.
Są takie troszkę... Gdzie jesteś?
No tutaj.
No z tyłu są luźne troszeczkę.
Mhm. No to tak jak ja kiedyś miałam. Czyli dzwony.
No. Kochani, powiedzcie, czy wam się podobają i czy wy byście założyli to na miasto. Bo muszę wiedzieć, czy jak przyjadę do Polski, to czy mam je nosić wtedy.
Ta, ta, ta. <laughs> Czy nie zostaniesz wyśmiana?
<laughs> Czy nie zostanę wyśmiana. No mi się osobiście bardzo podobają, do butów pasują.
Pasują do butów? Tak?
No, nawet na zdjęciu ta modelka, co i tak to nosiła właśnie.
Aha, matę.
No.
Aha. A to z jakiej strony zamawiasz?
Brandy Melville. To czasami oni też sprzedają w Paksanie. Mają rzeczy, no.
O tak? A.
Niektóre ich rzeczy kupuję z Paksanu.
Aha. I to jest ta firma. I ile te spodnie kosztowały?
Te spodnie kosztowały 35.
Mhm, to nie już tak źle, co?
Nie.
Troszkę są tańsze niż Paksan, tak?
A w Europie 35 euro.
A Kicie puściłam, słuchajcie, bo ona jest taka, że ona po prostu zakochała się w naturze. I nie dziwię jej się wcale, bo ja też kocham naturę. I ona tu ma swoje miejsce. I ona tam cały czas sobie siedzi, odpoczywa. Bardzo lubi pod tymi palmami, pod tymi krzaczkami sobie siedzieć. Jest ukryta. No nie wiem, może ja też tak kiedyś chodziłam, ale...
Odejdź.
<laughs>
<laughs> Odejdź, Junior.
No pokaż się jeszcze. Pokaż się jeszcze tak.
I co, ładnie?
Ładnie.
Podoba ci się?
Podoba mi się.
Musiałabyś ocenić to na ile?
Jakbym oceniła to? Od 1 do 10?
Mhm.
W kategorii młodzieżowej.
W kategorii... A ty byś się nie założyła? <laughs>
<laughs> No właśnie musisz powiedzieć, w jakiej kategorii, bo <laughs> ważne to jest w mojej ocenie.
No, pod wszystkie kategorie.
Jak we wszystkiej kategorii to 7. A jak w młodzieżowej to nawet 10.
10, no co ty?
No, no, że fajnie.
Teraz wyglądam tak cool.
No mówię, że 10, że fajnie.
Wiesz, tak.
No 10 jest najfajniej.
No. Chociaż może 10 nie, no 9. Bo myślę, że jeszcze mogłabyś coś zrobić takiego, żeby być bardziej indywidualna, bardziej charakterystyczna.
10! No na pewno, ale nie wiem, co już robić. Mam naszyjniki, mam bluzkę fajną,
Może. To prawda.
mam spodnie fajne i buty też.
Aha. Jeszcze możesz założyć na przykład coś na włosy, jakiś kwiat.
Jeszcze mogę tak sobie spiąć.
<laughs> Tapir.
<laughs> Natapirować włosy. O! I tak.
Tak, ale jeszcze trzymaj. <laughs> Trzymaj, trzymaj, poczekaj, ja ci zrobię jeszcze inaczej. Yep.
Tak bym jeszcze poszła.
A widzisz? Fajnie? Pasuje to
No.
do tego stylu. Właśnie tu, że to ma być takie, wiesz, starodawne.
Nieogarnięte?
Znaczy takie starodawne, zakręcone, że no wiesz, to ma...
A, bo ty zakręciłaś to.
Aha, tak. Tylko że za słabo, ale możesz tak też dobrze, nie?
Aha. Tak też pasuje.
Takie bardziej nowoczesne.
Teraz jest taka moda. <laughs> No nie wiem, jutro pójdę tak do szkoły, zobaczymy.
Zobaczymy, czy cię wyśmieją.
Zobaczymy, czy zostanę wyrzucona. Jak mamy takie, że coś za krótkie jest albo im coś nie pasuje, to wtedy wysyłają nas i musimy tak jakby wybrać jakieś tam spodnie.
Tam gdzieś z szafy jakiejś szkolnej?
No, no, no.
Tak? Wow, amazing.
No. Jakiś lost and found. Tam co nigdy nikt nie wrócił.
Tak?
No.
I mówią, ubierz się tak, zakryj się.
Mówię, wybierz sobie spodnie i się zakryj. <laughs> Nie, no nie, tak nie mówią, ale tak dają do zrozumienia.
O Jezu, jaka masakra.
Mhm.
Wow.
I tylko dziewczyny tam chodzą, dziwne, nie?
No.
Troszkę podejrzane jest to. Dużo teraz dziewczyn właśnie protestuje w mojej szkole.
Przez co?
No, żeby ten dress code.
A zlikwidować?
No, bo dużo właśnie nauczycieli. I mi też pan ostatnio powiedział, ja sobie tak związałam, bo ja lubię sobie tak podwiązywać koszulki, co nie?
Mhm. No.
No i pan powiedział, że pan od historii, że isn't that shirt a little too short?
O.
A ja mówię, a się na niego spojrzałam tylko. <laughs> I mówię, panie,
W swojej głowie tak mówię.
co pan w życiu robi? Bo tak jakby dlaczego go to obchodzi w ogóle? Nie powinno go to interesować.
Może zwrócił na to, może było ładne.
Dlaczego się tak jakby patrzy na to?
No właśnie.
Bo jest moim panem od historii, nie powinien zwracać uwagi na to, jak wyglądam, bardziej na moją edukację się skupić.
No tak, na twój charakter, na twoje attitude.
Na moje podejście do lekcji.
Tak.
A podejście mam bardzo dobre.
Tak?
Słucham pana, wszystko robię.
No zobacz ty.
Dostałam piątkę na kartkówce nawet. A pan zwrócił mi uwagę, że mam krótką To mężczyźni, nauczyciele zwracają najwięcej.
Wow.
Kobiety nie.
No zobacz ty.
I to jest dziwne moim zdaniem.
Też bardzo zastanawiające, co?
No. I zawsze mówią, że na ramionczka nie można chodzić, bo to będzie chłopców rozpraszało.
Smutne. Rozpraszało.
Jak myślisz, że jak chłopak się spojrzy na moje ramię, to co, będzie miał jakiś... <laughs> Nie wytrzyma w klasie? <laughs> No, hello! Chyba aż...
Ja myślę, że musicie bardziej się pokazywać, żeby oni to, jakby to było dla nich naturalne, nagość ciała.
Nie są aż... No właśnie tak jakby, że nawet ramię nie ten, że...
No. A w Polsce jak jest?
Też na pewno, też mają różne.
Tak? Też tak samo?
No w niektórych szkołach nie można farbować włosów. No, takie głupoty.
Mhm.
Dosłownie takie głupoty, co nie mają w ogóle sensu.
Mhm. Tym bardziej
Na ramionczka też moim zdaniem nie ma sensu. Wiadomo, jak jest osłonione coś, no to rozumiem jeszcze.
stanik widać, tak?
Rozumiem stanik, czy tam no, spodenki takie bardzo krótkie, jakieś miniówki, no to rozumiem.
Mhm.
Ale takie rzeczy jak na ramionczka, jeszcze tutaj jest tak gorąco. Dużo właśnie dziewczyn teraz protestuje, na przykład w łazienkach plakaty naklejają, że coś tam, że problem jest, dlaczego zwracasz uwagę na moje ciało, a nie na moją edukację i takie tam różne właśnie tam.
Aha. O tak? Aha. O. Przed chwilą wyszłam po ładowarkę do telefonu i sobie zbierałam jeszcze kawałki liści tutaj takie. Właśnie chciałam ten liść zebrać. I zobaczcie. Yep. Może być jadowite. Trzeba zawsze światło zapalać, żeby było widać, co jest pod nogami, a czego nie ma. Jaki jest nieruchomy. Zobaczmy, zróbmy eksperyment. Co się stanie? Uwaga. Przygotowani? Nic się nie stało. O, wow. Chodź, Kicia. On udaje, że nie żyje, że go nie ma w ogóle. Zamrożony jest. Idziemy. Dobranoc, kochani. Pozdrawiam z Florydy wężowej i nie tylko.